Jesienne nawożenie trawnika. Bardzo ważny zabieg. Zazwyczaj skupiamy się na nawożeniu mineralnym, więc dostarczamy pierwiastków niezbędnych do prawidłowego wzrostu i rozwoju trawy. Zapominamy o nawożeniu organicznym. Dlatego dzisiaj powiem, jak zastosować obornik bydlęcy granulowany właśnie w nawożeniu trawnika jesienią. Obornik jest źródłem materii organicznej, więc będzie wpływał na tworzenie warstwy próchniczej, ale również na lepsze pobieranie składników pokarmowych i lepszą pojemność wodną czy trawy, czy też innych upraw, w których stosujemy właśnie ten nawóz. Granulowana forma jest łatwa w aplikacji, ale również możemy precyzyjnie określić dawkę, jaką chcemy zastosować w uprawach, czy też w roślinach ozdobnych, czy trawniku. Obornik możemy stosować od marca do końca listopada i w przypadku nawożenia murawy stosujemy go w dawce od jednego do półtora kilograma na dziesięć metrów kwadratowych. Nawóz najlepiej zaaplikować przed spodziewanym deszczem. Jeżeli nie będzie opadów, dobrze jest podlać trawnik. Co ważne, granulki będą powiększały swoją objętość i dzięki czemu ta materia organiczna właśnie trafi do strefy korzeniowej i wzmocni system korzeniowy przed zimą.